Hej, jeśli planujesz postawić bańki, zatrzymaj się na chwilę i posłuchaj. Wysoka gorączka powyżej trzydziestu ośmiu i pół stopnia to sygnał stop. Dlaczego? Bo po bańkach w rzadkich przypadkach temperatura może jeszcze bardziej wzrosnąć. A to ostatnia rzecz, której twój organizm teraz potrzebuje. Co więcej, jeśli podałeś już leki przeciwgorączkowe, to też nie jest dobry moment na bańki. Wyobraź sobie to tak, jakbyś jednocześnie wciskał gaz i hamulec w aucie. Chaos, prawda? Najlepszy moment na postawienie baniek to start infekcji. Wtedy, gdy czujesz pierwsze oznaki przeziębienia, lekkie drapanie w gardle, katar, ból mięśni, to właśnie wtedy bańki mogą realnie pomóc organizmowi walczyć z infekcją. A kiedy gorączka już wystrzeli na maksa, odpuść bańki i sięgnij po inne metody leczenia. Chcesz dowiedzieć się więcej o stawianiu baniek i innych naturalnych metodach wspierania zdrowia? Już siódmego czerwca w Poznaniu organizuję szkolenie. Napisz do mnie po więcej informacji. Ilość miejsc jest ograniczona. Dbaj o siebie świadomie i zdrowiej mądrze.